Pokażemy tutaj, jak użyć płytki Winner Micro R602 w połączeniu z firmware OpenBeacon, aby stworzyć proste urządzenie IoT kompatybilne z Home Assistant. Płytka ta bazuje na mikrokontrolerze W600, który można czasem spotkać w różnych urządzeniach smart typu sterowane przez Wi-Fi gniazdka i lampy, więc pokazany tu proces będzie można powtórzyć w przypadku tych urządzeń. Najpierw zaczniemy od prostego sterowania przekaźnikiem i przyciskiem, a następnie pokażemy, jak podłączyć czujnik temperatury i wilgotności DHT11. Oto płytka R602 wraz z podstawką USB. Konwerter USB na UART jest już na pokładzie. Wyprowadzenia widzicie na ekranie. Płytkę R602 można też kupić w wersji bez podstawki w postaci bardzo małego modułu. Ta płytka ma dostępnych tylko kilka GPIO, ale powinno to wystarczyć. Zacznijmy od przylutowania złącza, tak abyśmy mogli wpiąć ten moduł w płytkę prototypową. Najpierw wkładamy złącze, potem dodajemy topnik, topnik ułatwia nam lutowanie, potem lutujemy każdy pin jeden po drugim. Oczywiście trzeba też pamiętać o tym, by grot lutownicy był czysty. Również należy używać odpowiedniej temperatury dla rodzaju użytego spoiwa. Spoiwa z domieszką ołowiu mają mniejsze temperatury lutowania. Teraz można łatwo wpiąć moduł Wi-Fi w prototypową płytę. Zacznijmy od prostego migania diodą LED w OpenBeacon. Najpierw przygotujemy układ z diodą LED. Opornik jest niezbędny do ograniczenia prądu. Opornik 200 ohmów powinien wystarczyć. Następnie musimy wgrać firmware OpenBeacon na płytkę. Najpierw trzeba to zrobić przez kabel USB, a następnie można wykonać aktualizację przez Wi-Fi. Podłączamy płytkę do komputera. Pobieramy narzędzie WMTool i plik binarny OpenBeacon dla platformy Winner Micro W600. Linki znajdują się w opisie wideo. Następnie używamy WMTool do wgrania firmware. Przed wgraniem ustaw indeks portu COM na indeks swojego portu, zmień również nazwę pliku źródłowego, jeśli to konieczne. Najpierw startujemy zapis flash, następnie wciskamy przycisk Reset na płytce. Flashowanie powinno się rozpocząć, czekamy, aż się zakończy. Następnie wreszcie wciskamy ponownie przycisk Reset, aby uruchomić nowy firmware. Warto pamiętać, że to samo podejście zadziała dla innych urządzeń z układem W600. Ta metoda nie ogranicza się tylko do W600 DevBoard. Teraz powinien pojawić się punkt dostępu Wi-Fi OpenBeacon. Pora sparować OpenBeacon z naszym Wi-Fi. Podłączamy się do Wi-Fi OBK i otwieramy stronę konfiguracyjną.
Na konfiguracji Wi-Fi wpisujemy swoje SSID i hasło, tak aby urządzenie OpenBeacon mogło dołączyć do naszej sieci. Następnie warto znaleźć nowy adres IP przypisany do nowego urządzenia w kliencie DHCP naszego routera. Dobrze, OpenBeacon jest teraz wgrany na W600 i sparowany z Wi-Fi. W zakładce Config Module ustawiamy rolę GPIO, tutaj wybieramy pin, do którego podłączyliśmy LED i wybieramy rolę LED do przekaźnika. OpenBeacon automatycznie wyświetli przycisk w panelu WWW, który będzie mógł kontrolować diodę LED. Warto dodać, że ten firmware można dowolnie skryptować, można oprzeć sterowanie lampką o czas pobrany z internetu, można nią sterować przez polecenie HTTP GET, a również można użyć MQTT, aby podłączyć je z Home Assistant. Teraz dodajemy przycisk. Przycisk można łatwo podłączyć między GPIO a masą. Nie jest potrzebny rezystor pull-up, ponieważ ten moduł ma wewnętrzne, programowalne rezystory pull-up. Ponownie zaglądamy do zakładki Configure Module i wybieramy rolę Button dla wybranego GPIO. Swoją drogą to drugie pole o indeksie 0 to numer kanału, który umożliwia grupowanie wielu przycisków i LED lub przekaźników. Jeśli chcesz, aby przycisk reagował na naciśnięcie początkowe, a nie po zwolnieniu, przejdź także do ustawień i włącz flagę Instant Button Presses. Ok, teraz jeszcze sprawdźmy, czy wszystko działa. Od teraz można kontrolować urządzenie zarówno poprzez fizyczny przycisk, jak i z poziomu telefonu. Teraz zrobimy coś bardziej zaawansowanego. Najpierw musimy uzyskać połączenie 3,3 V. Ta płytka nie ma wyjścia 3,3 V, więc musimy przylutować dodatkowy przewód do padu 3,3 V z kondensatorem modułu Wi-Fi. Po prostu dodajemy trochę topnika, pobielamy przewód i lutujemy. Trzeba pamiętać, że regulator LDO z tej płytki nie ma dużej wydajności prądowej. Warto rozważyć użycie zewnętrznego LDO, jeśli potrzebujesz większej wydajności. Teraz można podłączyć czujnik wilgotności i temperatury DHT11, którego wyprowadzenia pokazujemy na ekranie. Zasilanie podłączamy do 3,3 V, masę do masy i szynę danych do wybranego GPIO. Następnie w zakładce Configure Module wybieramy rolę DHT11 dla danego GPIO. Zapisujemy i wybieramy kanały używane do przechowywania pomiarów temperatury i wilgotności. Powiedzmy, że będziemy przechowywać temperaturę w pierwszym kanale, a wilgotność w drugim. To wszystko. Teraz powinniśmy otrzymać poprawne odczyty z Twojego czujnika DHT.
Nadszedł czas na ostateczny test. Podgrzejemy czujnik DHT mocną latarką. Jak widać, temperatura wzrasta, oznacza to, że czujnik DHT poprawnie działa. Teraz można wykonać Home Assistant Discovery, by otrzymać odczyty w asystencie domu, ale o tym już opowiedzieliśmy w poprzednim wideo. Dziękujemy za uwagę. W razie pytań zapraszamy na nasze forum. Możecie również rozważyć odwiedzenie naszej listy urządzeń IoT lub nawet przesłać tam opis nowego urządzenia w zamian za zestaw upominków Elektrody. Do zobaczenia!